Czas na grande finale wielkiego festiwalu tanecznego w Ogrodach Śródmieście. To był naprawdę roztańczony weekend, który udowodnił, że szczecinianie dryg do tańca zdecydowanie mają. Zobaczcie, jak wyglądał niedzielny wieczór w tym niezwykłym miejscu. Ogrody Śródmieścia jako wielki salsowy kubański parkiet chyba się sprawdzają.
Sprawdzają się, bo mamy fantastycznych Szczecinian, bo mamy ludzi, którzy chcą tańczyć, których taka muzyka cieszy, których życiem jest taniec i tych osób jest aż tak dużo. Pracują, uczą się w różnych szkołach, tych szkół jest też tak strasznie dużo i wszystko jedno tak naprawdę, czy ktoś tak jak Szczecinianie, potężna grupa, zajmuje się folkiem, czy zajmuje się tańcem sportowym, hip-hopem. Muzyka łączy i taniec też łączy. To jest wspaniała lekcja dla nas wszystkich. Ten format, ten festiwal tańca został tak pomyślany, że pracujemy jeden dzień z Brazylijczykami od Rafała Krzanowskiego z Bloco Pomerania, to bardzo szczecińskie, bardzo fajne, a drugi dzień ten kubański już został zaprojektowany przez właśnie Manola.
Pamiętam dwadzieścia pięć lat temu, że się już grało salsę w Szczecinie i przyjeżdżały dobre składy. No a w ogrodach mamy świetną atmosferę i to jest doskonałe miejsce do właśnie tej muzyki. Jest miejsce do tańca, jest miejsce, duża scena, można grać. Nasza muzyka jest do tańca, więc takie imprezy jak Festiwal Tańca to jest właśnie idealna rzecz. Nie boimy się tego, po to tu jesteśmy, jesteśmy dla was, po to, żebyście się ruszali cały wieczór. Mamy muzyków właściwie z, głównie teraz z Polski, ale na froncie mamy Kubańczyków, specjalistów od tego stylu, więc oni nam trochę pomagają tym, tym wszystkim kierować. Ale y, to jest kolektyw, więc dołączamy cały czas różnych gości. Y, tym razem mamy Macieja Cybulskiego, który jest znanym szczecińskim latynosem.
No to ja jestem z Kuby i naprawdę dzisiaj czuję jak na Kubie. My po prostu Salsa Central kochamy ten miejscu, każdy rok tutaj jesteśmy i kochamy naprawdę tutaj ludzie z Szczecinie są super idealne i bardzo, bardzo lubią tańczyć e, taki rytm latinowski i salsowy.
Ale to był roztańczony weekend w Ogrodach Śródmieścia, ale chyba o to chodziło, żeby tyle tej tanecznej energii tutaj przekazać przez te dwa dni.
No tak naprawdę to był czwarty rok, kiedy pracujemy nad tym tematem. Drugi, kiedy razem z nami są szkoły tańca szczecińskie. Jest ich coraz więcej, tych tancerzy też jest coraz więcej, więc myślę, że wspaniale to się potoczyło. Pogoda nie zawiodła, więc myślę, że no można mieć tylko pozytywne opinie i recenzje tego, co tu się w ostatnie dwa dni wydarzyło.
Festiwal taneczny w Ogrodach Śródmieście za nami, ale jednego jestem pewien, okazji do tańca w tym miejscu w każdy weekend, ale nie tylko w weekend, na pewno nie zabraknie.